The ultrasound and biopsy confirmed our work.
USG i biopsja potwierdziły nasze podejrzenia.
The tumor is extremely large, at least 30 pounds.
Guz jest bardzo duży, co najmniej 13 kilo.
Oh, God.
It's actually a personal record.
To rekord tego szpitala.
But it's completely benign.
Jest absolutnie łagodny, żadnych cech złośliwości.
There's no sign of cancer at all. I've already spoken with Dr. Bergen, and he's available first thing in the morning.
Umówiłem nas z doktorem Berginem na jutro rano.
For what?
Na co?
For the surgery.
Na operację.
But if it's not cancer, it can't kill me, right?
Skoro to nie rak, to mnie nie zabije.
No.
I'll have a huge scar.
Będę mieć wielką bliznę.
I won't be able to wear a bikini.
Nie będę mogła nosić bikini.
Wear a bikini now.
A teraz nosisz?
Yeah, you got a problem with that?
Ma pan coś przeciwko?
Nope.
Nie.
I've never gone swimming.
Ale nigdy nie pójdę z tobą na plażę.
I knew it. That's what this is all about.
O to tu chodzi.
You were trying to force me to have cosmetic surgery.
Chcecie mnie zmusić do operacji kosmetycznej.
Yeah, that's exactly why I planted 30 pound tumor on your ovary.
W tym celu wyhodowaliśmy ci wielki guz na jajniku.
It's not gonna kill me.
On mnie nie zabije.
The only thing surgery is gonna do is change the way I look.
A zabieg zmieni tylko mój wygląd.
That
To definicja operacji kosmetycznej.
cosmetic surgery.
It would also relieve your heartburn and discomfort.
Wyleczy zgagę i bóle.
Yeah, right. Why give an antacid if you can cut someone up and make them a little easier on your eyes?
Przepisać pacjentce mleczko? Lepiej ją pociąć i zmienić na swój sznyt.
My husband loves my body.
Mąż uwielbia moje ciało.
He can't get enough of it.
Pożąda mnie.
You think he's gonna want to touch me if I look like I've been gutted like a fish?
Ale czy mnie dotknie, gdy wypatroszycie mnie jak rybę?
That was unexpected.
Zastrzeliła nas.
Yeah, it was.
Fakt.
All she does.